Krótki oddech, niepewny krok, splątane ciała, ogólny szok. Znów naród tańczy, znów na kolanach, demokracja w Polsce rozstrzelana. Tańczy z nami niewinna krew, tańczy też robotniczy gniew. Wojsko gra, milicja rżnie, a dyryguje K G B i S B. Reżimowe tango, tango reżimowe, grzecznie tańcz, bo dostaniesz pałą w głowę. Mało jedz i mało pij, już nam szykują i torbę i kij. Reżimowe tango, tango reżimowe, twardogłowi robią nową odnowę. Czerwony szpan, wojenny styl, a ty narodzie bez szansy gnij.